Pięć potężnych rytuałów na przyciąganie obfitości. Zmień swoją rzeczywistość w 5 dni. Czy wiesz, że Twoje codzienne nawyki mogą stać się potężnymi narzędziami manifestacji? Świat wokół nas jest pełen energii, a Ty każdego dnia możesz ją wykorzystać, by przyciągać to, czego pragniesz. Pieniądze, sukces, szczęście, miłość i zdrowie. Wystarczy odrobina magii w prostych czynnościach, które i tak już wykonujesz. Wyobraź sobie, że Twoja poranna kawa nie tylko pobudza umysł, ale przyciąga przepływ gotówki. Że 30 sekund przed lustrem codziennie rano programuje Twój umysł na sukces. Albo że zwykła szklanka wody staje się eliksirem witalności i siły. W tym filmie pokażę Ci 5 prostych, ale niezwykle skutecznych rytuałów, które wpleciesz w swoją codzienność bez wysiłku. Każdy z nich działa jak magnes na inną sferę życia. Rytuał porannej kawy. Zamień zwykłe picie kawy w ceremonię przyciągania bogactwa. Dodasz tylko jeden składnik, a Twoje myśli o pieniądzach staną się potężną afirmacją. Rytuał lustra, 30 sekund dziennie, a Twój umysł zacznie wierzyć, że sukces to Twoja naturalna rzeczywistość. Rytuał światła, złap promień słońca lub zapal świecę i napełnij się szczęściem w zaledwie minutę. Rytuał wody, woda ma pamięć, a Ty możesz zaprogramować ją tak, by codziennie wzmacniała Twoje zdrowie. Rytuał różowej świecy, miłość nie przyjdzie przypadkiem, ale możesz ją zaprosić do swojego życia dzięki tej prostej praktyce. To nie są czary, to nauka o energii, intencji i potędze podświadomości. Wystarczy, że przez 5 kolejnych dni wypróbujesz te rytuały, a zobaczysz pierwsze zmiany. Gotowy na transformację. Zaczynamy! Otwórz umysł, weź głęboki oddech i utwórz życie, na jakie zasługujesz. Rytuał porannej kawy. Zaczynasz dzień od kawy. Zamień ją w potężny rytuał bogactwa. Pokazuję Ci sekretny sposób, który stosują milionerzy, to zajmie tylko 60 sekund. Najpierw do świeżo zaparzonej kawy dodaj szczyptę cynamonu. To symbol pieniędzy i obfitości. Mieszając łyżeczką zgodnie z ruchem wskazówek zegara, wyobrażaj sobie, jak przyciągasz przypływ gotówki. Teraz trzymaj kubek oburącz, zamknij oczy i powiedz z mocą. Pieniądze płyną do mnie łatwo, obficie i w idealny dla mnie sposób. Jestem magnesem dostatku. Wypij pierwszy łyk, czując wdzięczność klucz manifestacji. A na koniec zapisz w notesie konkretny cel finansowy, na przykład dostaję 10 tysięcy złotych w tym miesiącu. PS. Najlepiej działa o 5:55 lub godzina 11:11, to godziny aniołów. Spróbujesz. Daj znać w komentarzu, kiedy zadziała. Chcesz poznać podobne rytuały? Zajrzyj do innych moich filmów.
Rytuał lustra dla sukcesu. Codziennie rano stoję przed lustrem i robię to, a sukces dosłownie mnie znajdzie. To potężna technika, której używają najwięksi, zajmuje tylko 30 sekund, a zmienia wszystko. Stań wyprostowany przed lustrem, patrz sobie głęboko w oczy i z pełnym przekonaniem powtarzaj. Jestem magnesem sukcesu. Osiągam wszystko, czego pragnę. Świat wspiera moje cele. Klucz. Mów to tak, jakby już się spełniło, czuj tę pewność w głosie. Dodaj mocne pozy, ręce w górze w kształcie litery V lub dłonie na sercu. Ciało musi uwierzyć w sukces tak samo jak umysł. Tip. Rób to najlepiej o 7:07, to magiczny czas na manifestację zwycięstw. A teraz najważniejsze. Zaraz po rytuale zapisz w notesie jeden konkretny cel. Podpisałem świetną umowę na duże pieniądze i działaj, jakbyś już go miał. Kto spróbuje? Skomentuj sukces, jeśli wierzysz w moc tej praktyki. A jeśli chcesz więcej takich technik, zaobserwuj mnie. Rytuał światła 60 sekund do prawdziwego szczęścia. Zatrzymaj się na chwilę i poczuj magię tej prostej praktyki. Gdy stoisz w promieniach porannego słońca lub przy delikatnym świetle świecy, połóż dłonie na sercu i zamknij oczy. Wyobraź sobie, jak złociste światło otula cię jak najczulszy uścisk. Wdychaj głęboko to ciepło, wypowiadając w myślach: Jestem szczęściem. Jestem światłem. Przyciągam radość w każdy zakątek mojego życia. Z każdym wydechem uwalniasz wszystkie troski, a z każdym wdechem napełniasz się pozytywną energią. Sekretna moc. Rób to codziennie o 11:11. To magiczny czas na wzmocnienie afirmacji. Po minucie otwórz oczy i podziękuj za to piękne uczucie. Zauważysz, jak twój dzień zaczyna płynąć lżej i radośniej. Kto odważy się spróbować? Napisz w komentarzu szczęście, jeśli poczułeś tę zmianę. A jeśli chcesz więcej takich technik, zaobserwuj mnie. Rytuał życiodajnej wody. 60 sekund do pełni zdrowia. Twoje ciało cię prosi o ten prosty rytuał. Każdego ranka, zanim cokolwiek zjesz, przygotuj szklankę wody z tym jednym składnikiem. Do letniej wody wrzuć plaster cytryny, oczyszcza, i listek mięty, odświeża. Zamieszaj łyżeczką 7 razy w prawo. To magiczna liczba uzdrawiania. W trakcie mieszania powtarzaj z przekonaniem: moje ciało jest świątynią zdrowia. Każda komórka promieniuje witalnością i siłą. Sekretna moc. Rób to o 6 rano. To czas, gdy organizm najlepiej przyswaja energię wody. Wypijaj małymi łykami, wyobrażając sobie, jak złote światło uzdrawia każdy twój organ. Bonus. Zapisz na szklance markerem afirmację Jestem zdrowiem. Woda zapamięta te wibracje. Kto zacznie jutro? Komentuj zdrowie, jeśli jesteś gotowy odmienić swoje zdrowie. A jeśli chcesz więcej takich technik, zaobserwuj mnie.
Magiczny rytuał różowej świecy. Przyciągnij miłość w 60 sekund. Uwaga, samotne i samotni. Ta prosta praktyka z różową świecą może zmienić Twoje życie miłosne już dziś wieczorem. Zapal różową świecę, kolor uniwersalnej miłości, i usiądź w ciszy. Patrząc na płomień, wyobraź sobie, jak Twoja wymarzona relacja już do Ciebie płynie. Poczuj ciepło, bezpieczeństwo i tę niesamowitą chemię. Połóż dłoń nad sercem i powiedz z przekonaniem: przyciągam miłość, która szanuje, inspiruje i rozpala moje serce. Zasługuję na pełnię szczęścia. Pro tip. Dodaj kroplę różanego olejku na świecę. To potęguje moc rytuału. Rób to w piątek wieczorem, gdy Wenus, planeta miłości, jest najsilniejsza. Zostaw świecę, by wypaliła się do końca, a potem obserwuj magiczne znaki. Kto odważy się spróbować? Komentuj miłość. A jeśli chcesz więcej takich technik, zaobserwuj mnie.